Wiersz pod tytułem Co się stało z Polski duchem? Co się stało z Polski duchem, że się zmienił nie do wiary, że z wielkiego stał się puchem, a z młodego stał się stary? Duch to bowiem kreatywność, pełna zgoda i współpraca, ponadto to aktywność, która w dziełach do nas wraca. Chociaż w czasach Jagiellonów był dla różnych kultur domem oraz tchnieniem dla czempionów, dzisiaj <laughs> stał się oszołomem. Że on z ducha integracji, który z Litwą tworzył parę, stał się duchem izolacji i podziałów ponad miarę. Że na oni z my się dzieli i z krytyką ma przymierze, że podziały stare mieli, choć oparty jest na wierze. A zaś z ducha tolerancji, jak też z ducha z wielkim wdziękiem, dziś jest duchem arogancji oraz duchem z wielkim lękiem. A ponadto, co się stało, że on stale z kimś wojuje, że krytyki wciąż ma mało i porażki celebruje? Co się stało? To pytanie jest też kluczem do przyszłości, bowiem zamek co się stanie wciąż rygluje rdza przeszłość. Co się wtedy w Polsce stało? To się w każdym z nas odbija, że choć wiedzy przybywało, duch się u nas nie rozwija. To też stale siebie pytam, co takiego w nas wciąż siedzi, że choć książki mądre czytam, nie mam prostej odpowiedzi. Co też ducha tak krępuje i co złego z nim się dzieje, że ta kwestia mnie nurtuje. Zamiast wzrastać, duch maleje. Kto za ducha odpowiada? Chcę zapytać to donośnie. Może wiary to jest wada, że jest mały, nie rośnie? Więc wyjaśnić trzeba szczerze, kto był w dziejach w jakiej roli. No i mocno również wierzę, że ta prawda nas wyzwoli. A ponadto lęk i wina i oparta na nich wiara. Może to jest ta przyczyna, że uchodzi duch jak para. Ale również z drugiej strony, to też wiemy z filozofii, duch zanika niećwiczony, tak jak mięśnie w swej atrofii. Wtedy ćwiczmy nieprzerwanie. Tu podkreślić chcę dobitnie, że gdy radość będzie w dzbanie, duch ponownie w nas rozkwitnie.